Widzowie, dzisiaj gramy w karierę Charlesa Finala z Hiszpanii, bo tak jest po przetłumaczeniu. Tak wygląda nasz zawodnik. Lecimy dalej. Zaczniemy w drugiej lidze hiszpańskiej. Hiszpania, La Liga, La Liga, La Liga, druga liga. Rozpatrzymy w jakim. I zaczniemy w S D Amorebieta. Oczywiście, żeby was nie przynudzać, to po trzy minutki połowę. No i dalej. Jesteśmy na pierwszym treningu. Mamy przywitanie ze zespołem. Lecimy najpierw, jaką by tu pensję zrobić? No pensję będziemy mieli takie jedenaście koła. No, to mój na razie docelową drużyną będzie La Liga E A Sports. Na pewno kogoś z La Ligi. Almerię. No i dobra. Zaczynamy, będziemy zaraz grali pierwszy meczek. No, na pewno z ławeczki, no ale dobra, tam. Trudno już. Jak widzicie, pierwsze ćwiczenie mamy na A, teraz lecimy z drugim. Drugie ćwiczenie też mamy na A, więc lecimy z ostatnim ćwiczeniem, troszkę najcięższym, wyczekiwane, wyczekane loby prostopadłe, lecimy. No i tutaj mamy niestety F, ale to było mega ciężkie. No i mamy drugi poziom, od razu sześć punkcików, to lecimy. Ulepszenie jako skrzydłowy to będzie nam potrzebne podkrę-, yy, orientację i tempo. No i dobra, no. Będziemy lecieć pierwszym meczykiem w tym odcinku. No dobra, no zacznijmy. Gramy w Paryżu. Yy, pierwsza wrzutka od razu, ale no niestety nie ja na razie. Szybki wykop i szybki doskok już do przeciwnika mamy. Mamy. Lecimy, ja jako skrzydłowy wrzucam. No ale niestety do nikogo nie. Dobra, teraz nasz przeciwnik z akcją. Yy, ale łatwy odbiór za naszych. Teraz oni są już pod bramką, ale łatwe wyczyszczenie sytuacji przez naszą, naszych zawodników. Teraz Blackpool z akcją. Nadal wynik zerowy, zero do zera. O matko. Dobra. Teraz my szybki atak. Ja chcę zrobić szybki atak, bardzo szybki wręcz. I dlatego chcę jak najszybciej tego, to rozegrać. I mamy już szybki doskok pod ich bramkę. Ojej, ale wrzutka niestety no nie cel. Dobrze. Znowu my mamy piłkę. Ojej, gdzie ja jestem?
Znowu my z piłką. Teraz już final z piłeczką. Final, rozegranie szybkie, piękne. Czy będzie pierwszy gol w debiucie? Nie, ależ wyjął to bramkarz. Wykonujemy rzut rożny. Wbijam się w pole karne, ale no, zła wrzutka naszych, naszego zawodnika. I już szybko, bo doskok. Mamy, nie mamy w końcu brameczki. I nadal wynik utrzymuje się zero do zera. Dobrze. Teraz oni zaczynają od brameczki. Ja już doskok robimy. Ojej. Już my z piłką. Pokazuje się na wolnej pozycji. Ojej, ojej, ojej. Jeszcze odebra-, odebranie piękne przeze mnie. I ojej, broń, broni niestety bramkarz przeciwnika, czyli Blackpool. Ojej, jeszcze szybki doskok chcemy zrobić. Ojej, sześćdziesiąt. Ja, ja, ja w finale niestety nie. Teraz Blackpool z akcją. Blackpool z akcją. Oj, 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 czysty. Blackpool zaczyna od rzutu z autu. My daleko jesteśmy. Blackpool, teraz Blackpool skrzydłem. Ojej, niestety nie trafiają. I znowu Blackpool z akcją. Blackpool ciągnie z tą akcją. My, nie, my jesteśmy bezcenni. O Jezu, uderzenie, ale no nie ma brameczki. No i już Blackpool z akcją. Blackpool atakuje. Uderzenie broni nasz bramkarz, na, na całe szczęście dla nas. Teraz szybko, szybki doskok robimy. Szybkie przejście na przeciwnika połowę. Final. Dobrze. Ym, final, final. Ten nasz młody Hiszpan. Teraz Blackpool. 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 Atak! Broni bramkarz. Jest na szczęście nasze. Koniec spotkania zero do zera. No, można powiedzieć, że słaby meczek z mojej strony. To są moje cele. Wszystkie wykonane bardzo dobrze. To by było na tyle z pierwszego meczu. Widzimy się przy następnym. Dobrze, teraz będziemy odblokowywać jeszcze punkciki przed tym meczem, który zaraz będzie. To trzy punkciki weźmiemy do dryblingu, bo nam się troszkę przyda na pewno zwinności samego dry- i samego dryblingu. No, siedemdziesiąt jeden ocen. Dobrze, teraz będziemy wykonywać karne to na waszych oczach, bo karne to jest fajny trening. No i pierwszy karny w karierze, ostrzelony na czerwonym niby, ale był gol. O i gol drugi. Teraz zostaniemy w środeczku. Mhm.
Jeśli chcecie więcej takiego kontentu, to dawajcie lajki, no nie zmuszam, ale bardzo zachęcam. A jak się podoba Wam takie filmy, się Wam podobają, no to zapraszam na mój kanał. To będzie coraz więcej i proszę o subskrypcję, ale nie zmuszam. Nie chcę, żebyście byli na mnie źli, że ja to zmuszam wszystkich. No i teraz dalej, dobra. No poziom czwarty to znowu punkciki. Teraz to może znamy do strzałów jakiś. No to nam też się troszkę przyda. Tutaj karnych. No do karnych i ogólnie do wykończenia, no. Bo więcej nam to nie jest potrzebne. Na razie, no. Teraz będziemy odblokowywać styl gry. Dla nas najlepsze to będzie tutaj coś. No, użyjemy do szybkości, bo się to przyda jako skrzydłowi. No i gramy. Jako finał pierwszy mecz w podstawowej jedenastej, już jeszcze przed, yy, przed sezonem już mamy podstawową jedenastkę. Czyli nam trener nas lubi. No, widzimy, jak piękne wyjście mamy. No to weźmiemy do dwa razy podaj, trzy razy podaj piłkę na połowie rywala, no i zaczynamy tylko drugi meczyk. Od razu idziemy z pierwszą akcją. Ja tutaj może byłem lekko w tyle, ale już prowadzę całą akcję. Proszę o odegranie i final, final. Końcówka, ależ była piękna akcja i już pierwsza dobra wrzutka. Od już Brest, ale no szybki odbiór naszych. Teraz my. Proszę o podanie, bo jestem na dobrej pozycji. Ajajaj, faul powinien być moim zdaniem. Trudno za tamtą sytuację teraz musieliśmy bronić przez chwilę, nie, ale szybki odbiór naszych. O nie! Znowu, znowu nam odebrali piłkę i to jeszcze pod, i to jeszcze blisko naszej połowy. Teraz my atak. Oni atakują. Dobrze, szybkie zatrzymanie to piłki. Znowu, znowu oni, znowu oni atakują. No co jest to za szalony mecz? Przepuszczamy, przegrywamy jeden do zera, no. Dobrze, jeszcze mam cały meczek przed nami. Mamy jeszcze dopiero dwudziesta ósma minuta, trudno. Już my z natarciem. Ojej, ależ odegranie słabe piłki przez zawodnika naszych.
Dobra, teraz oni już zaczynają atak, a pozycyjny taki spokojniutki, łatwy do odbioru. Ale będzie jakiś głupi faul. I oni mają rzut wolny, ale to z daleka, więc nic nam nie zagrozi. Dobrze, oni już pod naszą bramką są. Ojej, ależ okienko i przegrywamy już dwa do zera. Odegranie, ajajajajaj. Oni z natarciem, z natarciem. Ojej, broni nasz bramkarz, na całe szczęście. Dobrze, piękny wykop. Teraz ja, ja mogę się rozpędzić z naszym nowym playstylem do szybkości. Ależ no niestety sędzia zatrzymuje tą meczyk. No i to by... No i widzimy się na drugiej połowie. Rozpoczynamy drugą połowę spotkania. I od razu do mnie. Ja szybkim tempem, tempem naszym. Szybkim naszym tempem rozgrywam. Ojej, już schodziłem mu do środka. A on wolał wycofać. Jestem. Ależ to rozegraliśmy. Mamy to! Mamy do, do jednego na razie, dwa jeden jest. Czy pojedziemy za ciosem? Jak na razie cele mamy. Tylko jedną bramkę muszę zdobyć, ale to już trudno. Teraz mm, oni atakują. Zaczynają atak, no ale nic z tego nie wyjdzie, mam nadzieję. Jeszcze wyjście piękne. Ależ rozegrałem. Poproszę o wrzutę. O nie! Jeszcze ja. Nie, ależ to była sytuacja dogodna. Przecież to mogło być gol na wyrównanie. Ale tak zmarnować to trzeba umieć. Normalnie teksty z FIFA, no. Bo tutaj było bardzo ciężko wykorzystać to. Więc no, niestety nie wyszło. Dobra, teraz ja, Faisal, final, final. Czy będzie wykończenie? Końcówka. Końcówka tego. Ojej, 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 ojej. Wykosił mnie, można tak powiedzieć. Karol. O, jesteśmy już bardzo zmęczeni.
Już odebranie piłki. Już ja mam piłkę. Ależ wypuściłem go, ale nie dojdzie niestety do tej głupiej piłki. A jeśli, jeszcze raz przypominam, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to dawajcie lajki. No, więcej to nie mam co mówić, tak szczerze. Dobrze nam idzie. Dobrze, o nie, teraz oni. Ale że dobrze, dobre podanie. Dobrze. Nie jestem, do, jestem, oj, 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 ależ to będzie faul, przecież to mogło się zakończyć naszą kontuzją, ale jesteśmy od wolnych. Szukamy na Kyla. Dobrze, teraz będzie uderzenie. Będzie. Oj, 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 nie weszło, no niestety, ale dobra próba. Sam trener nas tym chwali. Teraz oni grają w dziesiątkę, teraz mamy wielką szansę na to. O nie, oni rozgrywają. Pamiętajcie, oni grają w dziesiątkę na obronie. Bo to był ewidentny faul na czerwoną kartkę. Ja już wychodziłem sam na sam i już to miał być gol, ale niestety nie ma, ale teraz my. Zmęczeni, ale biegniemy. Musimy rozegrać. No i tam koniec meczu. Przegrywamy dwa jeden. No, koniec meczu, no i koniec naszych nadziei na awans z tej grupy. Jeszcze mamy jakieś minimalne, no. Ale to mega ciężko będzie zrobić. No i tak tym podsumowaniem zakończymy ten odcinek. Yy, widzimy się w następnym. No, nara, pa!